Cześć!
Dziś rzucimy nieco światła
na AI w biznesie.
Czy to naprawdę działa? Ci ludzie od lat rozwijają w domu mediowym biznes z wykorzystaniem AI i marketerzy ich uwielbiają. Jarek, za co uwielbiają Was marketerzy?
Za dopasowane narzędzie AI i praktyczne szkolenia.
Ci ludzie wykorzystują AI w dziesiątkach projektów, które pomagają prowadzić ogromny, odpowiedzialny biznes, a ich projekty robią wrażenie. Marcin, Marek, co robi największe wrażenie, gdy mówimy o AI w PZU?
Skala działalności.
To, że my nie tylko mówimy o AI, ale przede wszystkim wdrażamy AI.
Rzućmy też trochę światła, jak to wygląda u nas. Ten człowiek najlepiej wie, jakich narzędzi AI potrzebują w naszych redakcjach. Redaktorki i redaktorzy go uwielbiają. Janek, a za co cię uwielbiają?
Za to, że dostarczam naszym redaktorom i redaktorkom najlepszych narzędzi AI, które usprawniają ich codzienną pracę.
Tutaj wiedzą najlepiej, jak łączyć AI z kreatywnością, żeby tworzyć najbardziej innowacyjne kampanie. Aniu, za co uwielbiają cię klienci?
Za to, że znajduję najlepsze rozwiązania technologiczne, które odpowiadają na ich wyzwania.
Rzućmy więcej światła na wdrożenia z wykorzystaniem AI w biznesie.
Zweryfikujmy, na jakim etapie są liderzy rynkowi. Firmy, agencje badawcze, domy mediowe i oczywiście my.
Zarejestruj się już dziś na bezpłatnej, całodniowej konferencji online Onet Impact Day.
Ta edycja to
AI w biznesie.
Weryfikacja.